Z głównej drogi do domu. I cweluchy celują. jedenaście trzysta pięćdziesiąt cztery, E H trzydzieści osiem, E J czterdzieści dwa. Ten E H trzydzieści osiem to już chyba dzisiaj go parę razy widzę. Także Ranger, weź go w dupę kurwa wyjeb, bo się kurwa cweluch stara kurwa, no to żeby się nie marnował. Albo gałeczkę mu kurwa opierdol, albo jak, albo nawzajem. Stary cwelu jebany. Widzisz, że się kurwa pet stara, to do bryka możesz podjechać, którego w dupę wyjebać. Cweluchy jebane robią to, w czym są dobrzy. Najlepsi po prostu. Ale możesz zawsze zaproponować dupę kurwa czy do buzi. Czyli nagranie, więc tak podałem.